Monika Andrzejczak, dzień dobry Państwu. Muszę to powiedzieć, jutro będzie jeszcze zimniej niż dzisiaj, a w nocy krajobraz w wielu regionach się zabieli. Śnieg ma padać na Pomorzu, w pozostałych regionach śnieg, deszcz ze śniegiem, miejscami sam deszcz. W górach biała warstwa zwiększy się o kolejne 10 centymetrów. W Sudetach porywy wiatru do około 100 km na godzinę, w Tatrach do 60, poza górami najwyżej do 50 km na godzinę. Na wschodzie, na północnym wschodzie nie powinno padać. Tutaj najniższa temperatura do minus 4 stopni, 2 stopnie powyżej zera od Krakowa po Wrocław. Jutro opady przesuną się w głąb Polski. W wielu miejscach znowu na północy pojawi się sam śnieg, potem to będzie deszcz ze śniegiem, mieszane opady również w pozostałych regionach, a w górach kolejny raz biała warstwa zwiększy się o następne 10 centymetrów. I znowu będzie bardzo silny wiatr w górach, poza górami porywy do 60 km na godzinę. Tylko na północnym wschodzie będzie bez opadów, tam słonecznie, na termometrach od 6 do 9 stopni, ale przy tych opadach, przy tak silnym wietrze odczuwalna temperatura z pewnością będzie o 3-4 stopnie niższa. Na barometrach w Warszawie 1006 hektopaskali. Ciśnienie przed południem będzie się wahać, po południu trochę pójdzie w górę. Zapytają pewnie Państwo, co dalej z pogodą. No, cały tydzień zapowiada się chłodno, przy czym mniej więcej od środy, czwartku powinno być już coraz więcej słońca. Noce z lekkim mrozem, nawet do minus 5 stopni. A co z ociepleniem? Prawdopodobnie na przełomie kwietnia i maja. W Polsce w końcu poczujemy wyższą temperaturę, zwłaszcza na wschodzie kraju. Oby. Do zobaczenia.